Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Dziś kolejna odsłona cyklu Brytyjskie Smaki. Dzisiaj recenzja piwa St. Edmund's Golden Beer. Jest to piwo w stylu Golden Ale, czyli można powiedzieć górnofermentacyjny odpowiednik lekkiego, jasnego lagera. Piwo lekkie, orzeźwiające, jak ja to lubię mówić, niezobowiązujące. Jest to piwo uwarzone przez Greene King w browarze Bury St. Edmund's. Piwo zawiera 4,2% alkoholu, nie mamy informacji na temat ekstraktu. Piwo zostało uwarzone z jasnych słodów i chmielone dwiema odmianami chmielu, brytyjskim First Gold i klasycznym amerykańskim Cascade, którego chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. Przyjrzyjmy się etykiecie. Etykieta jest naprawdę świetna. Na takim jakby czerpanym papierze. Bardzo ciekawe wzornictwo. Naprawdę projekt na bardzo wysokim poziomie. Etykieta się zdecydowanie wyróżnia spośród etykiet piw brytyjskich, które do tej pory w cyklu gościły. Naprawdę fajnie to wygląda. Z tyłu na kontretykiecie mamy też podpis głównego piwowara browaru, więc no zadbano tutaj o tę stronę wizerunkową bardzo, bardzo mocno. Jest również tutaj taki dedykowany kapsel, samo piwo. Nazwa tego piwa St. Edmund's, czyli piwo świętego Edmunda, pierwszego patrona Anglii, więc są też odwołania historyczne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod względem smaku. Zatem otwieramy piwo. Ok, piwo mamy otwarte, kapselek, wszystko się zgadza. Teraz aromat z butelki. Czuć nutę typową dla chmielu Cascade. Nie da się zaprzeczyć. Fajnie owocowa, lekko tropikalno-cytrusowa nuta. No, naprawdę całkiem wyraźnie czuć. Do tego trochę słodowości, dość delikatnej.
Ale Cascade tutaj wybija się na pierwszy plan. Zobaczymy, co będzie dalej. Piwo trafia do szkła. Wydaje mi się, że jest mocno nasycone dwutlenkiem węgla. Tak przynajmniej mi to wygląda. Zaraz się o tym dokładniej przekonamy. Da się chyba wlać nawet całość bez problemu. Tak. Całe piwo, butelka 0,33, więc całe piwo mamy już w szkle. W ogóle jeszcze nie wspomniałem o tym, butelka brązowa. Z brązowego szkła do tej pory te wszystkie piwa brytyjskie, jakie się w cyklu pojawiały, chyba wszystkie, były w butelkach z białego, przejrzystego szkła. Tutaj mamy szkło brązowe. Barwa. Barwa takiego nieco ciemniejsza niż lekkie, jasne piwo. Taki jaśniutki bursztyn, względnie ciemne złoto. Piwo klarowne, żadnego osadu, idealnie klarowne, nic się tutaj nie unosi. Jeśli chodzi o pianę, no piana nie jest imponująca. Przez moment się wydawało, że będzie nieźle, ale opadła bardzo szybko. Został kożuszek. Plus jest taki, że kożuszek się składa raczej z drobnych pęcherzyków. Zobaczymy, czy będzie się dalej redukował. No ale piana tutaj szału nie robi. A jak z aromatem w szkle? Przede wszystkim czuć cytrusy, więc cały czas chmiel Cascade tutaj ciągnie aromat tego piwa do przodu. Taka nuta przypominająca cytrynę, dość wyraźnie, lekko perfumowana nawet. Akcentów słodowych tutaj specjalnie nie czuć. Za to czuć cały czas chmiel Cascade. Ok, zobaczymy, jak będzie w smaku. Wasze zdrowie, St. Edmund's. Bardzo wysokie nagazowanie, chyba nawet trochę za wysokie. W smaku delikatna słodowość, delikatna, delikatna słodowa słodycz.
Nad tą słodowością unosi się taki obłoczek owocowy. Czuć cytrusy, takie jakieś lekko, lekko tropikalne akcenty również, ale mam wrażenie, że jednak tutaj ta słodowość w takim chlebowym typie jest na pierwszym planie. Goryczka. Goryczka niska, naprawdę niska, taka na poziomie jasnego lagera. To nagazowanie jest dość wysokie i troszkę gryzie w przełyk, troszeczkę przeszkadza. Generalnie w piwie się za wiele nie dzieje, ale też no nie do końca ma się dziać. To jest styl Golden Ale, gdzie generalnie raczej jest on nastawiony właśnie na to, aby orzeźwiać, aby gasić nim pragnienie. To nie jest styl, który tutaj dostarcza jakichś specjalnych doznań. Myślę, że to, że użyto chmielu Cascade tutaj jest już sporym plusem tego piwa, bo rzeczywiście taka fajna, owocowa, cytrusowa nuta się tutaj cały czas unosi. Jest wyczuwalna w zapachu, jest też wyczuwalna w smaku. Natomiast samo piwo jest dość płaskie. Jest dość płaskie. Słodowość w chlebowym typie słabo zaakcentowana. Do tego mamy to wysokie nagazowanie, które już tak jak już mówiłem, jest trochę drażniące. Ogólnie pijąc to piwo ma się wrażenie płaskości. To jest chyba najbardziej płaskie piwo z tych wszystkich, które były do tej pory tutaj degustowane w ramach brytyjskich smaków. Natomiast jest to z całą pewnością piwo orzeźwiające. Jedyne jakby co obniża te jego walory sesyjne, to jest właśnie to zbyt, zbyt rozbuchane nagazowanie. Piana również tutaj nie wygląda najlepiej. Kożuszka już nie ma, został pierścień dookoła tafli, więc pianą tutaj też rewelacji nie mamy. Odrobinę takich posmaków karmelowych, może nawet melanoidynowych trochę, ale jest tego niewiele. Natomiast pod względem aromatu, aromat jest chyba najsilniejszą stroną tego piwa, dlatego że chmiel Cascade jest całkiem wyraźnie zaznaczony. Cały czas czuć tę cytrusowość.
Tak, cały czas jest obecna, w posmaku też gdzieś się tam pojawia. Myślę, że generalnie chmiel Cascade uratował to piwo. Gdyby tutaj tego nie było, gdyby tej odmiany chmielu nie zastosowano, to byłoby to piwo całkowicie nijakie i do szybkiego wypicia i do zapomnienia, nie wyróżniające się jakoś nawet na tle jasnych lagerów, jakie pijemy na co dzień. Jak mówiłem, to jest taki odpowiednik górnofermentacyjny jasnego lagera, więc no tutaj dobrym pomysłem było zastosowanie chmielu Cascade. No ale samo piwo jest płaskie, nie ma zbyt wiele do zaoferowania. Pije się je oczywiście przyjemnie, w tym sensie, że niczym nie odrzuca, nie można powiedzieć, że jest niesmaczne, natomiast jest dość nijakie i przegazowane, o czym też już mówiłem. Ale jako ugaszacz pragnienia na okres letni, albo jako takie piwo też do wypicia jakby ze znajomymi w jakichś niezobowiązujących sytuacjach, też się nadaje. Co tu można więcej powiedzieć? No, piwo bez historii troszkę. Poza bardzo przyjemnym aromatem, poza bardzo przyjemną nutą owocową od chmielu Cascade, w gruncie rzeczy nie ma wiele więcej do zaoferowania, ale jest orzeźwiające, to trzeba mu oddać. I sądzę, że na ciepłe dni również byłoby fajną propozycją, gdyby było na stałe dostępne w ofercie rynkowej i gdyby było w rozsądnej cenie, chociaż ponoć to piwo akurat jest jednym z tańszych, jeśli chodzi o piwa brytyjskie, które są jakoś tam w sprzedaży dostępne w Polsce. Zatem <clears throat> jeżeli ktoś miałby okazję, żeby sobie tego St. Edmund's Golden Beer kupić, to może się przekonać, jak to piwo się prezentuje. John Beckson, tak w ogóle ten piwowar, o którym wspomniałem, który jest tutaj podpisany na kontretykiecie. No mam nadzieję, że nie jest to jego szczytowe osiągnięcie, to piwo. Choć tak jak mówię, nie odrzuca, w piciu nawet miłe. No i w sumie tyle. Tyle z mojej strony. Dzięki za tę recenzję. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie, cześć.